I'll never decide.
Cześć, siemanko, z tej strony Hubcio Titan z kolejnego na moim kanale. W dzisiejszym odcinku odpowiem sobie na 12 pytań od moich dwóch kolegów. Oni zadawali mi pytania, to jest tak jakby Q&A, więc lecimy, zostawcie łapkę w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, więc lecimy z pierwszym pytaniem. Pierwsze pytanie, ile masz lat? Lat mam 12, 31 października będę miał 13 lat, będę obchodził 13 urodziny. Co sądzisz o koronawirusie? O koronawirusie sądzę, że jest bez sensu, ponieważ on teraz ogólnie przyszedł w takim momencie, że jeśli do kogoś pójdziesz, do jakiegoś kolegi, a jesteś zarażony, to ty go zarazisz, potem on będzie zarażał dużo osób, więc to jest po prostu bez sensu wirus dla mnie. Ja tak jakby no pluję na tego wirusa. Czy wierzysz w demony? Tak, wierzę w demony, oglądam horror o demonach i po prostu wierzę w demony. Nawet jeśli by nie istniały serio, ale wiem, że istnieją, wierzę w nie. Chciałbyś koniec kwarantanny? Tak bardzo chciałbym koniec kwarantanny, ponieważ chciałbym się spotykać z kolegami, chciałbym iść do szkoły, porozmawiać z kolegami właśnie o jakichś różnych gierkach, ogólnie o nowych informacjach teraz w grach i takie, a nie, że siedzę sobie po prostu w domu i na przykład no mogę do nich napisać tam na Messengerze, no ale wiecie, to nie jest tak jak w szkole, że może z nimi pogadać. Dobrze, piąte pytanie. Co będziesz robił, gdy wbijesz 100 subów? Gdy wbiję 100 subów, nie wiem, co będę robił, ale na pewno będzie jakiś to mocny challenge, więc piszcie tutaj w komentarzach tam na dole, jaki chcecie challenge na 100 subów i zostawcie subika z dzwoneczkiem, żeby wbić te 100 subskrypcji. Szóste pytanie. Co lubisz najbardziej robić? Oczywiście grać w gry, grać w Brawl Starsa, no i jeździć na rowerze, grać też w piłkę nożną najbardziej lubię. Ogólnie najbardziej ze sportu to ogólnie właśnie piłkę nożną. Kręci mnie ogólnie piłka nożna, więc piłkę nożną. I jeździć na rowerze. Jakie masz ulubione jedzenie? Moje ulubione jedzenie to pizza i hamburger. Tak szczerze nie wiem czemu, no ale bardzo lubię pizzę i hamburgera jeść, serio. Jeśli na przykład zamawiamy coś z restauracji, to ja tylko pizza lub hamburger, więc nie wiem czemu tak jest, ale pizza albo hamburger. Dobrze, ulubiony klub piłkarski. Ulubiony mój klub piłkarski to oczywiście jest Bayern Monachium. Ogólnie tak 2 lata temu już Bayern Monachium mi się spodobało, zacząłem go tak też dużo oglądać mecze Bayernu, zacząłem kibicować Bayernowi, no i po prostu potem już polubiłem Bayern. Ogólnie tam są fajni piłkarze, na przykład był tam Robben, grał, Ribery, Lewandowski tam gra. Fajny po prostu klub dla mnie, podoba mi się Bayern Monachium. Chciałbym sobie grać w Bayernie, no to ulubiony mój klub piłkarski to Bayern Monachium.
Dziewiąte pytanie, cola czy Pepsi? Zdecydowanie Pepsi, ponieważ zawsze jak jeździmy do sklepu, to ja nie wiem czemu, ale serio, ja tylko biorę Pepsi, no bo ogólnie kole, wypiję kolę, lubię pić kolę, ale wolę, tak szczerze, więcej piję i wolę Pepsi. Dobrze, dziesiąte pytanie, czy będziesz nagrywał jakąś serię na kanale? Tak, teraz będzie pojawiała się seria od zera do pro playera na moim nowym koncie Miltix. Tam nie mogę wydać ani złotówki na to konto, ponieważ to będę nagrywał tam na przykład jak wiem 500 pucharków, 1000, 1500, wiecie o co chodzi, takie 2000 i tak aż dojdziemy do 10 tysięcy i potem oddam na przykład na jakimś konkursie to konto. Jeśli je wymaksujemy na przykład też. Czy chciałbyś się podjąć daily? Chciałbym się podjąć daily, tylko wiecie o co chodzi, no daily, ja mam 12 lat, czyli dla mnie to jakby daily psychicznie to ogólnie no dużo nagrywania, dużo by się działo, więc no na razie teraz w takim wieku jak ja jestem 12 lat, nie podjąłbym się daily, ale kiedyś w przyszłości na pewno podejmę się daily. 12. pytanie, w jakie grasz gry pomijając Brawl Stars? Pomijając Brawl Stars ogólnie gram w Minecrafta, w Robloxa, w Battlelandsa i wiele, wiele innych gier. No i teraz 13., ostatnie pytanie w dzisiejszym odcinku. Czy będziesz nagrywał vlogi? Tak, będę nagrywał vlogi, tylko musi koronawirus przestać być takim przestać ogólnie panować w Polsce. Wtedy jeśli będzie wolno już wychodzić z domów, to wtedy zacznę nagrywać vlogi, dlatego że no nie chcę nic mówić tak szczerze, no ale zakładam nowy kanał Hubcio Games, to w najbliższym czasie, więc wpadajcie, oczywiście będą linki w opisie, ale jeszcze nie teraz. Dobrze, koniec pytań, no to nic, co mam mówić więcej. Zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się spodobało, subika z dzwoneczkiem tam na dole, żeby być na bieżąco, no i jakiś miły komentarz, a przypnę Wam serduszko, najlepiej hashtag zostań w domu, więc lecimy, widzimy się w kolejnym odcinku, do zobaczenia, siema!